Drodzy nauczyciele, jeżeli nie macie jeszcze pomysłu na fajną niespodziankę na Dzień Babci, którą możecie wykonać razem ze swoimi najmłodszymi uczniami na lekcjach języka angielskiego, to przychodzę do Was z pewną propozycją. Tą propozycją jest fajny prezent dla babci, czyli taka mini book, książeczka zatytułowana Hooray for Grandma. Ta książeczka zawiera tekst piosenki, której razem z dziećmi się nauczycie. Piosenka pochodzi z mojego autorskiego tomiku pod tytułem Śpiewam po angielsku piosenki na wszystkie okazje. Piosenka jest łatwa, wpadająca w ucho, skoczna, na pewno dzieci bardzo szybko się jej nauczą. Do wykonania takiej książeczki potrzebna nam jest tylko kartka formatu A cztery dla każdego ucznia i taki szablon, który otrzymacie ode mnie. Za chwilkę pokażę, jak się taką książeczkę składa, przygotowuje. Jak widzicie, są tutaj również obrazki do pokolorowania, także dzieci będą zaangażowane nie tylko w słuchanie, śpiewanie, powtarzanie i czytanie, ale również będą zaangażowane manualnie, czyli będziemy ćwiczyć małą motorykę, bo żeby taką książeczkę złożyć, poskładać, to rączki też muszą być zaangażowane. Jak to w czytaniu globalnym bywa, bo temu służą te książeczki, książeczki mini book, których dużo, dużo więcej już przygotowałam, ale dzisiaj przedstawiam tę konkretną dla, dla babć. W czytaniu globalnym bardzo jest ważne to, aby dziecko wodziło paluszkiem pod czytanym tekstem. Spróbujmy przeczytać wspólnie z naszej małej książeczki słowa pierwszej zwrotki. My grandma brings me toys. She can play football with boys. She tells me stories and reads a book. She is my favorite cook. I druga zwrotka. I call my grandmother Granny. My grandmother is very funny. She loves my dad. She loves my mommy. I love you, my darling Granny. I refren. Hooray, hooray, for grandma, hooray. Today is her special day. Hooray, hooray, for grandma, hooray. Today is Grandmother's Day. Zapraszam Was do wysłuchania, zaśpiewania piosenki, a zaraz po piosence pokażę, jak taką książeczkę możemy złożyć, przygotować. Ready, steady, go!
Hooray, hooray for GRANDMA, hooray! Today is her special day. Hooray, hooray for GRANDMA, hooray! Today is Grandmother's Day. My grandma brings me toys. She can play football with boys. She tells me stories and reads a book. She is my favorite cook. Hooray, hooray for GRANDMA, hooray! Today is her special day. Hooray, hooray for GRANDMA, hooray! Today is Grandmother's Day. I call my grandmother Granny. My grandmother is very funny. She loves my dad, she loves my mommy. I love you, my darling Granny. Hooray, hooray for GRANDMA, hooray! Today is her special day. Hooray, hooray for GRANDMA, hooray! Today is Grandmother's Day.
Okej, to przystępujemy w takim razie do przygotowania naszej książeczki. Każde dziecko ma w rączkach ten szablon. Pierwsza czynność to zginamy kartkę na pół wzdłuż tej długiej linii. Bardzo, bardzo ważne jest, aby równiutko złożyć kartkę, aby później nic nie odstawało nam, aby książeczka bardzo ładnie nam się złożyła w harmonijkę. Teraz rozkładamy kartkę i składamy ją ponownie wzdłuż tej krótszej linii wykropkowanej. Linie wykropkowane pokazują nam, gdzie należy książeczkę zgiąć. O, ja położę sobie na stole, żeby łatwiej było mi e, tutaj e, zaprasować teraz to zgięcie. Bardzo, bardzo mocno to robię. I teraz składam książeczkę jeszcze raz na pół w ten sposób. O tak, równiusieńko. Staram się, żeby bardzo, bardzo równo było to zgięcie zaprasowane. Mogę przełożyć jeszcze na drugą stronę i jeszcze raz spinam bardzo mocno. I teraz uwaga, biorę do ręki nożyczki i tutaj wzdłuż tej takiej troszkę pogrubionej linii przecinam tylko do tego momentu, gdzie jest linia pogrubiona, czyli do tego miejsca. Rozkładam znowu kartkę, tak jak na samym początku. Składam ją wzdłuż tej długiej linii i uwaga, tworzy mi się takie okienko, przez które mogę zajrzeć i zobaczcie, składam książeczkę w harmonijkę. O, patrzę, tutaj mam stronę tytułową i zaginam ją i mocno, mocno, mocno jeszcze raz przeprasowuję, zaginam i już mam książeczkę zatytułowaną Hooray for GRANDMA. Teraz możemy ponownie książeczkę z dziećmi przeczytać. Dzieci mogą pokolorować obrazki, bo taki prezent dla babci pokolorowany będzie dużo ładniejszy, a jednocześnie dziecko będzie miało swój duży wkład w edycję książeczki. Myślę, że wszystkie babcie będą zachwycone. Najpierw, kiedy wysłuchają, jak wnuczki śpiewają piosenkę Hooray for GRANDMA, a potem wręczą każdej babci swoją książeczkę. Szanowni Państwo, za każdym razem, gdy dziecko sięga po nową książkę, w tym wypadku nawet taką malutką książeczkę, którą samo przygotowało, dzieją się jednocześnie i bezwysiłkowo trzy ważne rzeczy. Po pierwsze, tworzy się połączenie pomiędzy dzieckiem a książką kojarzone z przyjemnością. Po drugie, dziecko efektywnie zapamiętuje nowe słownictwo w trakcie angażujących, powtarzających się zabaw. Tutaj następuje tak zwane podwójne uczenie się. Po trzecie, nauczyciel wlewa do ucha dziecka dźwięki, w tym wypadku za pomocą piosenki, którą przygotowujemy z okazji Święta Babci, dźwięki, które dziecko rozpoznaje w druku jako słowa i koduje trwale w swojej pamięci. Tak więc korzyści z tego typu zajęć dziecko wyniesie bardzo, bardzo wiele.
Tych z Państwa, którzy są zainteresowani tematem czytania globalnego, nauczania języka angielskiego poprzez naukę czytania, zapraszam do kontaktu. A z okazji Dnia Babci życzę wszystkim babciom Happy Grandmother's Day i życzę Państwu, dzieciom i babciom dużo radości z edycji minibook pod tytułem Hooray for Grandma. Dziękuję. Do zobaczenia.